Dobra robota. Teraz nad wodę, pora się stąd wynosić.
Czysto. Jak stoimy z czasem?
Marnie, musimy zaiwaniać, już! Port jest tu niedaleko! Idziemy! Trzeba zorganizować łódź! Hej! Mamy tu cywilów! Pomóżcie!
Co on mówi?
Chyba nam pomogą.
Tak, w porządku?
Tak, spoko. Forteca tu Grabarz 4, zgłoś się! Płyniemy cywilną łodzią, odbiór!
Tu forteca! Pośpieszcie się!
Rekordów prędkości ta łajba nie bije, odbiór!
Tu forteca! Jesteście pod ostrzałem? Powtarzam! Jesteście pod ostrzałem? Meldujcie, grabarze!
Ken, Iris, ktoś mi może powiedzieć, co się stało?
To impuls elektromagnetyczny. Spokojnie! To niszczy sprzęt, nie ludzi. Musimy zabrać ich stąd w bezpieczne miejsce.
Forteca tu grabarze zgłoś... Nie działa.
Tyle tych łodzi, tylu uchodźców, są tu bezbronni. Płyńcie za nami! Płyńcie! Pomożemy wam!
Irish, co ty wyprawiasz?
Musimy im pomóc, Pak. Płyńcie na Walkirię, tam będziecie bezpieczni!
Czy to oszalałeś, Irish?
Wręcz przeciwnie, Pak. Płyńcie! Za nami, pomożemy wam! Szybko! Szybko!
Forteca tu grabarze, zgłoście się! Forteca tu grabarze, odbiór!
Tylko krótko, proszę.
Robimy, co możemy, ale bardzo wielu uchodźców potrzebuje pomocy. Wiemy mniej więcej, ilu weszło na pokład?
Ponad 350. Dokładną liczbę przekażę wkrótce. Czy to wszystko?
Tak jest. A co z moją prośbą o przydział ludzi?
Musicie radzić sobie z tym, co macie. Otrzymacie pomoc Tytana, jak się z nim spotkamy.
Rozumiem. Aha, kapitanie, wiem, że część załogi była przeciwna wzięciu na pokład uchodźców, ale ja popieram tę decyzję.
Dziękuję, poruczniku.
Hej, hej. Rek! Ale się rzucałeś, kurde, stary. Zły sen? Zostało jeszcze chyba 10 minut. 2 godziny snu prawie z głowy. Dziwię się, że w ogóle możesz spać po tym, co się stało. Duszno tu jak w kotłowni. Na tym cholernym statku można się po prostu udusić. A no tak, wpadł do ciebie Irish. Chyba nie chciał cię budzić. Mówię ci, stary, śpij ile się da, póki możesz. Czym się rękę?
To jest dobra.
Czekaj chwila. Nawigacja, satelita, radar, sonar, chłodzenie, oświetlenie na mieszkalnym. Dobra. Co tam mówiłeś?
Żeż kurde, no mam nadzieję, że nawigacja, sonar i chłodzenie to nie nasza broszka.
Lista jest długa. Przynajmniej napęd mamy. Bogu dzięki za diesla.
Jak to?
Ma świetnie.
Czyste niebo i lornetka. 100 lat temu nikt by na to nie zobaczył. Dziś jesteśmy ślepi. Jebane Chinole!
Nie wiemy, czy to Chińczycy.
<laughs> Założymy się? Stawiam tylko zdolność. Jak spotkamy nas to damy. Szóstka na maki.
Żołnierze zdający mandaryński proszeni są o zgłaszanie się do dowódców.
No dobra, atak EMP narobił na mnie złego pasztetu. Sierżancie. Czeka nas długi dzień. Trevor, zejdziesz z ekipą na L4, tam gdzie są prądnice. Hydraulika stanęła. Trzeba sprawdzić główny dosył tutaj i przyjrzeć się odpływom. Jasne? Najpierw trzeba będzie uruchomić klimatyzację i filtrowanie. Zespół Powers? To będzie wasza działka. Zacznijcie w sekcjach B4 i E9. Dalej się zobaczy. Ej, Stamper, Underwood. Mamy problem po raz kolejny.
Uwaga! Za 25 minut spotykamy się z lotniskowcem USS Tytan. Powtarzam, za 25 minut spotykamy się z lotniskowcem USS Tytan.
Ej, Recker, weź załóż Irishowi jakąś smycz. Sprowadziliście nam na pokład całe zasrane miasto. Kupę ludzi, do których nie powinniśmy się nawet zbliżać. To wrogowie. Na szczęście już niedługo będzie to problem Tytana. Tym razem wam się chyba upierzy.
Uwaga! Oficer medyczny prosi o oddawanie krwi. Wielu...
Izba chorych jest tam!
Przed chwilą jej mąż zaczął mówić. Ale może być z nim gorzej niż myśleliśmy.
Chwila, nie może tam pani wejść.
Zwariowałeś, tam jest mój mąż.
Przykro mi.
Puśćcie mnie. Kto tu w ogóle dowodzi?
Proszę się odsunąć, proszę pani.
Ona jest z nami. Puśćcie ją, żołnierze.
Zróbcie mu tomografię. Może mieć krwotok mózgowy.
Nie mamy jak. Prawie cały sprzęt uszkodził impuls elektromagnetyczny. Mamy spotkać się z lotniskowcem Tytan. Dopiero wtedy będziemy mogli coś zrobić. Proszę pani, będę uważać na pani męża, spokojnie.
Zostanę przy nim. Mam wykształcenie medyczne.
Jasne. Każda pomoc się przyda.
Nieprzytomny, marnie. Irish się szukał. Jest na dolnym pokładzie pojazdowym. Już się pogodziliście? Cała sytuacja jest jakaś powalona. Jeśli Chang zechce, może w nas uderzyć i posłać na dno, zanim się w ogóle obejrzymy. Mam nadzieję, że jednak nie jest tak źle. Spotkanie z Tytanem wiele wyjaśni.
Uwaga! Zespół obsługi technicznej prosi o niezwłoczne przekazanie wszelkich działających urządzeń elektronicznych odpowiednim służbom.
Irish to spoko gość, ale ciągle pakuje nas w kłopoty. Sam nie wiem, może mu coś powiedzieć. No bo z jednej strony żołnierz nie powinien podejmować decyzji za dowódcę. To źle wpływa na dyscyplinę. Z drugiej, w sumie nieważna rzecz, nie? Wiem jedno. To ty powinieneś wtedy decydować, nie Irish. Hej, Irish!
Pa! Hej, jak tam? Masz, łap. 396 ludzi. Głównie kobiety i dzieci. Słusznie zrobiliśmy, co?
Tak.
Hej, no co ty, nie kupujesz chyba tego picu, że to wrogowie.
Nie, no pewnie. No ale wyszedłeś przed szereg. Przecież Recker teraz dowodzi.
Ale powiedz, pa, co jest kurwa ważniejsze? Sumienie czy pieprzony protokół, he? Wiesz co? Chodźmy z tym na górę. Jeśli będzie problem, odpowiem przed Garrisonem.
Nie, ty akurat nie odpowiesz, tylko dowódca.
Nawet w idealnych warunkach ten okręt z trudem pomieściłby 400 uchodźców.
Garrison się wkurzy? Trudno. My postąpiliśmy właściwie.
Twoje argumenty nie powalają, Irish.
Do wszystkich, do wszystkich!
Chodźmy na górę!
Wszyscy ludzie na stanowiska bojowe! To nie są ćwiczenia!
Z drogi, ludzie!
Powtarzam!
Z drogi!
Wszyscy ludzie na stanowiska bojowe! To nie są ćwiczenia!
Matko Boska. Patrzcie.
A niech mnie.
O, rany.
Niedobrze, Bob.
Tylu zabitych.
Grabarze! Gdzie do kurwy są grabarze? Sierżancie Recker, weźcie ludzi, za mną!
Tak jest, sir.
No chodź, Recker.
Tytan nie ma dużo czasu. Muszę mieć swoich ludzi na pokładzie, zanim statek pójdzie na dno. Niestety sytuacja jest niezwykle złożona. Nie wiemy, kto w nich uderzył i czy jeszcze wróci. Nie stać nas na niespodzianki.
Grabarze nie zawiodą.
Sierżancie Recker, dowodzenie przejmuje agent Kowik. Macie spełniać jego rozkazy bez dyskusji.
Chciałbym coś powiedzieć, ale kapitanie, sierżant Recker...
Skończyłem! Nie będę z tobą dyskutował, Irish. Macie słuchać dowódcy. Zrobię miejsce dla ocalałych. Chcę ustawić Walkirię w defensywie, kilometr na wschód od Tytana. Agencie Kowik, czas na odprawę.
Na Tytanie szukamy danych i ocalałych ludzi. Brać sprzęt. Broń i oddycharki. Przygotowałem wam łódź. Jazda!
Czuję się jak chłopiec na posyłki.
Wyluzuj, Irish.
Tempo! Czas działa przeciw nam. Sierżancie Recker, prowadzisz.
Nikt z nas nie wie do końca, co się dzieje. Macie okazję rzucić na sprawę trochę światła. Nie dajcie dupy.
Zrozumiano, agencie. Wielu ludzi z Walkirii na nas liczy.
Stawka jest dużo większa tylko.
Jasny gwint. Prawie mnie tam przydzielili.
Wiemy mniej więcej, ile czasu mamy, zanim pójdzie na dno?
Wystarczy.
Możesz nam powiedzieć, czego konkretnie szukamy, agencie? Tytan to zajebiście wielka łajba.
Wyluzuj i podziwiaj widoki, żołnierzu. Dowiesz się na miejscu.
Jak mam się kurwa wyluzować, płynąc w nieznane?
Irish, spokój!
Macie robić co każę i kurwa bez dyskusji, jasne?
Jasne!
Słucham, żołnierzu?
Nic, nic, podziwiam widoki.
Tytan osiadł na skraju kanionu o głębokości 3 kilometrów. W każdej chwili może się zsunąć.
Nikogo nie widzę!
Gdzie jest załoga?
Boże! Nabiera wody! Własnym oczom nie wierzę!
Lepiej uwierz, bracie. Ktoś to nieźle załatwi.
Agencie Kovic! Co robimy? Jak wejdziemy na pokład?
Naokoło! Opłyń to!
Szukajcie jakiejś dziury w kadłubie! Tam! Dziura w kadłubie!
Poznaję to uszkodzenie. Chiński pocisk przeciwokrętowy. Jazda. Do środka.